Po co mam w łapie? Kolejny kij do mieszania.
W kiblu?
Nie, bo jak tym strzelam, to lecą kulki i odbijają się jak...
Jak twój stary od alimentów.
Masz rację, ciekawy przedmiot. Skoro już to podniosłeś jak...
Cwel mydło w więzieniu.
To coś ci powiem, to jest brightshade Staff. Broń rzucająca pociskami, które same trafiają w cel, bo w przeciwieństwie do ciebie...
Mają cel w życiu.
O, a dużo bije? Zadaje zaledwie 10 planarnych obrażeń oraz 20 w przypadku przeciwników cienistej strony. Pociski odbijają się normalnie 5 razy oraz aż 7, kiedy założony mamy hełm z Bright Shade'u. No i to wszystko? Słaba ta pała. Jak się pałą nie umiesz obsługiwać, to potem tak to wygląda. Broń ta rozwala umiejętności Fuelweavera jak naleśnika. Świetnie trzepie małe gnoje, a nawet jego łapki dające mu tarczę i nie musisz nawet się ruszać, co dla ciebie i tak byłoby wyzwaniem.
No co ty pierdolisz?
No, a jak zużyjemy to do zera, to nie psuje się i możemy ją naprawić dedykowaną naprawiaczką. Przedmiot ten robimy z 3 czystego blasku i 6 kawałków Bright Shade'u. Jezu, ciekawe jak to jest bić Fuelweavera. Zapytaj się swojego...
Starego jak ciebie napierdalał.
A tak ogólnie to ten ziomek ostatnio dał mi piątaka. Wielkie dzięki, link do Tipply do wspierania mnie macie na kanale. Siema.